Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w następnej części gry Legion. Zaczynamy sobie kolejne przygody, kontynuujemy, że tak powiem, trop, gdzie ukrywa się szefuncio ciemności, że tak powiem. No i w tym przypadku też sprawdziła się system dwóch save'ów, za co bardzo chciałbym podziękować. Później sprawdzę, kto to był i tak chyba będę nagrywać. Myślę, że jesteśmy już po rozmowie i teraz po prostu szybki ruch wystarczyło tutaj zrobić w 3 dni, tak? To było Kresen? Tak. Tu spotkaliśmy się w mieście Falcon z mędrcem. On nas skierował, żeśmy popytali tu i tu nas skierowali do kolejnego mędrca, więc ruszamy i zobaczymy, jakie nas przygody przytrafią. Tacy samotni wojownicy, oni są teoretycznie lepsi od tych, co my mamy, wiecie? Ale nie chciałbym chyba podmieniać. Zagadam z nim, ale porównam parametry, bo ja coś czuję, że to albo paladyn, albo człowiek. Ja tak kiedyś miałem. Dobra, stop. Gdzie tu łazisz? A, kobold. No dobra, no to Penchard, idź zagadaj. Co słychać? Wiesz, gdzie to jest? Dobra, jakie pan parametry? O kuźwa. Aha. Nie, poczekajcie. Tu mamy tego porywacza. Tu jest zdrowie, tu siła, magia i szybkość chyba.
To jest tylko szybszy. Dobra, spadłowa. No widzicie, no takie spotkanie, nie? Spotkania losowe. Czasami z jakąś tam zabłąkaną księżniczkę. No jest masę tych, żeby odpowiadać o tych przygodach, to... No właśnie bardzo dobrze tam napisali chłopaki, bracia Puchta, że można nawet grając opisać sobie książkę. Mam nadzieję, że już nic złego nas tu nie spotka. Dotrzemy bezpiecznie do miasta. To jest zapisik. Dzięki tym zapisom w ogóle rzeczywiście ta seria Legion idzie. No, pamiętacie, jak pierwszą próbowałem, save się zrypał. Później drugi odcinek, mówię, może teraz się nie uda. Puch, znowu się. Ale tym razem się uparłem zawzięcie i chcę pokazać w całej okrasie. No dobra, jesteśmy w Kresy. Mamy tu jakiegoś mędrca poszukać, kochani. Także rozejrzeć się po mieście. Za karczmami, to znaczy, no, w karczmie można rzeczywiście <laughs> jakieś tam informacje wydobyć.
Now, color slime. I ate Creeper.
Dobra, start.
Creeper, no.
Start i ja bym chciał zobaczyć retroskanera, jak miecz na niego wpływa.
Water
83. Dobra, wiecie co, nie bawimy się. Retroskaner pokazuje, że jest wszystko ok. Więc bądźmy zawsze w każdej chwili gotowości do boju.
Baby
O, można jeszcze te diamenty sprzedać, choć fajnie wyglądają. O, zwalnia się po prostu miejsce i na flaszkę, i... Jezu, mikrofon mi aż do gardła wchodzi. Ale to dlatego, żebyście nie narzekali, że mnie nie słychać. No ja po prostu słabo, słabo mówię, jakbym śniadania nie jadł, to tyle. Dobra, spacja. Jest, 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 jest. Już coś mamy. Ten na mędrca nie... Chociaż elf może być mędrcem. No ale tutaj karateka chyba nie.
God.
Nie można ich zabić, bo... O, Paladyn Afafafa powinien coś wiedzieć. Dobra. Nie jesteś paladyn.
Stop it.
Jest... Kuźwa, jak zwykle na koniec. Kto tu jest? Motyw nawet weź tam. Rajdnij się do niego.
They
Sro. Można ich zniszczyć. 4 wieki temu, po wielkiej bitwie, pokonano ich władcę. W Lindburg żyje stary mędrzec, który pamięta tamte czasy. Noż jasna cholera, to już trzeci mędrzec. Coś mi to przypomina.
4, 3,
Dobra. Lindburg.
5, 9, 18, 7.
Ruszamy do Lindburga.
That's it.
Dzięki. Dobra, czy można tu jakiś zapas uzupełnić? Jest, żarło. Dobra, czego trzeba będzie się zatrzymać i popolować.
2. Oh my gosh. 4. Ah.
No kurde, no para, wykupimy im całe żarcie chyba. To cały spichlerz, ale cena przystępna. Fajnie, opłacało się. No to kochani, kierunek Lindburg. Lindburg.
You got to
Trzeciego mędrca. I teraz jesteśmy obsrani miastami, teraz które to?
43.
Przepraszam.
43.
Nie mówcie, że muszę się cofać.
Flower.
Mamy na południu całkiem. Mają tam sklep, świątynię, ale jest spichlerz, jest. Dobra sytuacja. Szybki ruch. Aj, poczekajcie. Nagram. To zajmuje sekundę, a gra trwa dalej, także wiecie. Bardzo dobrze mnie rozumiecie. Szybki ruch. Cyk. Za 3 dni tam dojdziemy. Kono, no.
Nie wiem, nie wyobrażam sobie ogra na ogrze, ale spoko. Ogrze na ogrze. Na koniu. No i mamy Limburg. Długi ten quest. No ale w końcu każdy quest się kończy, tak? No tu głównie chodzi o to, żeby zebrać informacje. Z tego co wynika. Ktoś tam gdzieś pierdnął, ktoś tam gdzieś usłyszał. Trzeba te wszystkie ploteczki do kupki zebrać. Te wszystkie puzelki i te puzelki ułożyć w jedną fajną układankę. Dobra, od razu się zapytam jakiegoś miśka. Może oni coś będą wiedzieć. A, to ja jestem. Dobra, Agniesia, weź się zapytaj tego. Co wiesz o tym? Wieśniak i mu powinien coś wiedzieć. Dobra. Szukamy wieśniaka Imu. No jak pięknie. Pokażę nam na mapie, właśnie znikło. Ich władca żyje w wielkiej fortecy, ukrytej wśród mgieł. Dysponuje ogromną siłą. Pokonają go tylko najdzielniejsi wojownicy uzbrojeni w święty oręż. Łaps. Co wy na to? <laughs> Czy my już jesteśmy gotowi na świętych wojowników? Czuję się taki dreszczyk emocji, nie? O. Idę zatankować. 98. O, mają sporo paliwa, benzyny. Ciekawe, gdzie to wypieprzyło, na pewno na koniec planszy i... Chuj, idźcie sobie, nie? <laughs> No dobra, ale odnaleźliśmy. Mamy główny cel, czyli wrota piekieł. Chociaż właśnie i teraz zastanawiam się nad nazwą odcinka, wiecie, bo było trzech mędrców, którzy nam pokazywali, nie? Trzech mędrców, ale też ich można nazwać wrota piekieł. Niezbyt daleko od nas.
Czy to jest ta śmierdząca kropeczka? Tu ukryta jest forteca władcy chaosu. Ich.
That's a lot.
Wiecie co? Ja przerwę odcinek i ja się was zapytam, co robimy. Jest 138 dzień i zapytam się, czy jeszcze trochę poekspimy, czy wkraczamy. Poekspić można jeszcze. Jest taka opcja, kochani, bo najsilniejszy żołnierz, który jest na przykład niedoświadczony i doświadczenia ma 2, 100 jest najwięcej, 99 bodajże. I ktoś go uderzy, to nie ucieka, a jeśli ma 0 lub niżej 50, on ucieka. Taka panika wpada, nie? I więcej traci energii. To mnie trochę dziwi, bo jak boss przypieprzy jednemu, drugiemu, trzeciemu, to nagle nasza banda w rozsypka. A ty czemu nie masz żadnych flaszek? <laughs> To by się przydało uzupełnić, te doświadczenie. To jest taki punkt, który nie pozwalałby nam tak hop się rzucić, choć nie mówię, że nie można spróbować, nie? Ale no trupy będą.
Fire.
A druga opcja, kiedy już wiemy, że ten boss znajduje się tu, to my praktycznie teraz możemy wszystko. Jak to powiedział w piłkarskim pokerze na koniec. To my możemy już teraz wszystko. I kopa mu w dupę zajebał. A najlepszy z piłkarskiego pokera to mi się podoba cytat. O wy skurwysyn. Dobra, już nie będę przeklinać, kochani. Myślę, że musimy tu podjąć wspólną decyzję. Nie chcę podejmować tej decyzji. Mamy na celowniku, odkryliśmy fortecę demona. I teraz, co w następnym odcinku będzie, zależy od was, kiedy my musimy ustalić po prostu, co robimy. Czy jeszcze trochę polatamy z 1-2 odcinki i pozbieramy experience'a. Możemy podbić nawet krainę naokoło, że on znajdzie się otoczony wokół naszych, wiecie, wiosk.
Sytuacje są różne. Także, no kochani, ja dziękuję już z tej strony, a wy koniecznie czekam na wasze wypowiedzi, na wasze pomysły i do zobaczenia w następnym odcinku gry Legion. Trzymajcie się. Hej!